No i cześć, słuchajcie, witam was kochani. Jestem w nowym miejscu, nowym starym miejscu. Już miejsce wam pokazywałem wcześniej. Jak tu widzicie za mną po ziemi idą stare podkłady kolejowe, a za mną jest most widmo. Tak jest, w jednym z odcinków już wam pokazywałem to miejsce. Jest to miejsce, gdzie stał kiedyś most, a co się z nim stało, to nie wiem, szczerze mówiąc. Szukałem, ale nie wiem, czy został zawalony, czy został rozebrany. Tak wygląda to miejsce. Tutaj dzisiaj połowię z tej strony, jak dobrze pójdzie, to pojadę jeszcze na drugą stronę, zobaczymy. Tu po lewej stronie między drzewami może będzie widać, zaraz wam pokażę. Tu w tym miejscu jest takie ujście jakby z jakiegoś kanałku burzowego albo czegoś, tak zobaczymy, może tutaj też w tym miejscu porzucam trochę. No i zobaczymy, co wypadnie. Jestem strasznie ciekaw tego miejsca. No i się nie mogę doczekać, także lecę na dół, zaczynam rzucać i widzimy się przy pierwszych fantach. Także do zobaczenia za chwilę, hej. No i dobra, słuchajcie, jest pierwszy zaczep. A my tu prawie przy samym brzegu złapało. O, ale puściło. Dobra, czekajcie, wrzucimy się po to. Jest coś sporego. Jest. O, ale. Kurczę. Jest jak to stanąć nie za bardzo, co? Kurde, no. No chodź. Jest. Jest pierwszy fancior. Udało się. Mi but zamógł, ale trudno.
Jest przyłapanie. Teraz zobaczymy, co tam się udało złapać. Ładnie złapało. O, psa. Łupka. Proszę, jaka piękna, długa. A jak złapała, to puścić nie chcę. Superancko. Jest. Przy samym brzegu teraz przyłapanko. Co jest? Podkładka. Super. Piękna sprawa. O, kolejna podkładeczka. No i patrzcie, na razie łowię tu przy samym brzegu, bo cały czas przy samym brzegu się wszystko łapie. Trochę przy okazji badyli wyjmiemy, będzie łatwiej rzucać. A mamy następną podkładkę i ten denko, czy tam górę od puszki. No, coś złapaliśmy. Tylko teraz pytanie, czy jest to coś metalowego, czy jakiś konar drzewa się zaczepił. Zaraz ściągniemy, zobaczymy, co to jest. Mam nadzieję, że jakiś fajny fancik. <laughs> O, chodź, chodź. Coś tam jest. Nawet dwie rzeczy. Jest podkładka. Jest hamulec od roweru. Patrzcie, łabędzie przypłynęły i mnie molestują coś do jedzenia. Jak nic dla nich nie mam, no cholera jasna. Idźcie sobie poszukać jakichś trawek. Pogrzebcie coś. A tu mam tylko złom. A propos. Kolejny fancik. Co to jest? Zapięcie od roweru na pewno widzę. Ale się tego nałapało teraz, panie kochany. To jest tak, to jest zapięcie od roweru. Raz. Co my tu dalej mamy? Jakąś blaszkę mamy.
A muszę iść sobie po wiaderko. Mamy taką nakrętkę wielką, naprawdę fajną. <laughs> No i mamy tu jeszcze taką rureczkę jakąś, ale to nie jest zwykła rureczka, z tego co widzę. Jest poprzyklejane są kamienie na niej, czekajcie. Co to jest? Srebrne, stosunkowo. Chciało być tu stosunkowo niedługo chyba, skoro tak się ładnie kolor zachował. Coś takiego, to jest jakaś noga od stołu, nie? Taka skręcana czy coś. No bo to jest, zobaczcie, to jest sreberko, ładne jeszcze. No ciekawe, to jest plastik to. A pewnie jakaś noga od stołu teleskopowa. No i zobaczmy, co jest na końcu magnesu. No chodź, chodź, chodź. Teraz mamy zbitek i folia się trafiła. Jest folia, jest taki pręt. Pręciora tam rzucimy. I jakaś drobnica. No to jest chyba od łuski. Z płonka dużej. Jeżeli dobrze mówię, to spłonka to się nazywa, ta tylnia część. Dobra, mam następne fanty. Zobaczymy, co tam się przyczepiło. Jakaś taka barierka? Co to jest? Na pewno jest jakiś pręcik taki zagięty. Coś od czegoś. No i tu mam coś takiego, to jest jak te barierki czy coś. Przy torach widziałem czasem takie rzeczy. Cały czas tu po skosie tak lekko rzucam i co wrzucam magnes, to kolejne rzeczy trafiają się. Ledwo wpadnie magnes do wody, już się łapie wszystko, także ale zobaczymy, co tym razem wyjdzie.
O, ale śruba, ja cię kręcę. No takich śrub to jeszcze nie wyjmowałem. I śruba, i nakrętki dwie. Jedna, przepraszam. Wiecie, na odwrót. Ale gigant, no to chyba nie jest od torów, to jest chyba od czegoś innego. Jest chyba od jakiejś, nie wiem, chyba że od metalowej konstrukcji mostu może to było, nie wiem. No, patrzcie, nie mogę odczepić. No chodź tu. O, poszło. No patrzcie, po prostu ogromna jest ta śruba. Jeszcze takiej śruby z takimi nakrętkami nie łowiłem. Normalnie jak hantelek. No i jeszcze jest następna duża nakrętka do niej. Proszę bardzo. Dobra, mam to. Jest. Co tam jest za podkładka następna, widzicie? Proszę bardzo. Dobrze. To jest jakaś z folią podkładka. To sprawdzimy, czy jeszcze coś tutaj jest. Pod tą podkładką jedną. Jedna, druga, trzecia, może więcej ich będzie. No i znowu coś złapało, patrzcie. Idzie. Jest. Mam. Uuu. Teraz złapało rursko. Takie. Co to jest? Rursko? Na pewno, że to jest rura. Coś od czegoś, nie?
Takie cudo. Jakiś tam prześwit ma w środku. Kurde, nie wiem. Jest nakręt, to jest gwint w tym miejscu. Ha, ciekawe. Macie pomysł, co to może być? Jakiś, czy to faktycznie rura z jakimś łączeniem, czy może to jakieś, nie wiem, działa broni może? Ja nie wiem. Jest, idzie. Jest jakieś rursko następne. A to rura. Jedna. Takie. Zawijątko. Super. I to wszystko tu przy brzegu. Cały czas to samo miejsce. Udało się. Siedziało, musiałem chwilkę się z tym poszarpać. Całą łupkę mamy. Zobaczcie, jaka jest cała usyfiona, ona cała w mule siedziała. Ach, ten muł, ten muł. Śmierdzący muł, powiem wam. Jak moja żona nienawidzi tego zapachu, jak wracam do domu. Zanim się wykąpię. Jak ona na mnie krzyczy. No dobra, ale jest. <laughs> Przewróciłem się prawie, ale jest. Jest podkładka. Jej, kierownica od roweru. I nie tylko. <laughs> A to od jakiegoś staruszka chyba. Ciekawe. Dobra, czekajcie. A tu jest ślisko na tym błocie, mówię wam. Jest raz, drucik. Taki maluci. Jest kierownica. No. Taka kierownica. <laughs> Cyk. Co jeszcze? Mamy coś takiego. Może też od roweru, może nie. Jakieś maszynki. Kurczę, nie wiem. Celownik. <laughs> Nie mam pojęcia. Taka nakręta następna wpadła, zobaczcie. Już chyba trzecia luzem. Opa. Ogromne są. Taki zbitek teraz różnych rzeczy wyciągnąłem. Chodźcie, zobaczymy, co tu jest. Podejdziemy do wiaderka sobie. A, jakiś taki krótki pręcior. To jest chyba linka hamulcowa od roweru, jak dobrze kojarzę. To wrzucimy do tamtych większych rzeczy. Mamy następny kawałek pręcika jakiegoś. Rurka. Co dalej? Mamy coś takiego, taką jakby podłużną obejmę.
Jakby hak. No i co? Mamy widelec od roweru. Jeszcze trochę rower złożymy. O, jest coś, fajnie było to wyjąć, bo jest naprawdę ciężkie. Oj, siedzi, puściło, dobra. Ale ja wróciłem, bo trochę się ruszyło. Idzie, ale powiem wam, strasznie opornie. Bardzo opornie idzie to coś. Jest to coś sporego, ale co chwilę mi się zapada. Może teraz pójdzie. Jest. Czekajcie. Chodź tu. O, ale gigantus. O, co to jest? Zabierzcie te patyki stąd. Kurde. Ale się trafiło. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Co to jakaś barierka. Ale fancior. Ja cię kręcę. No i kupa innego złomu jeszcze tu jest. Nie mam nawet pojęcia za bardzo jakiego. Czekajcie, w kolei, bo to przecież... Co to jest? Jakiś rurka tu była przyczepiona. Jakaś samoróbka, bomba jakaś samoróbka czy coś? Nie wiem. Puste jest to, ale... Gdzie jest słomka? Na klej. Chyba miała być z dezodorantu jakaś bomba samoróbka. Dawajcie pierw magnes. To jest śruba. To jest jakaś taka jakby obejma. Oj, patrzcie jak jest tym całym syfem nabity. Dobra. Zaraz do was wrócę do czegoś wielkiego, co wyjąłem. Patrzcie, jeszcze taką łuskę mało wyciągnąłem. Najprawdopodobniej od gazówki albo hukowa. No ale się trafiła, jest. Że też do wiaderka. No i nasz fancior. Patrzcie na to, patrzcie jaką śrubą on tu jeszcze ciągnie za sobą. Patrzcie. Dam radę ją wyjąć? Aha, nie dam rady jej wyjąć, bo ona jest zakończona jakoś tak dziwnie.
A to chociaż ją trochę podciągnijmy. Będzie później wygodniej to nieść. O, coś takiego, moi drodzy, się trafiło. Jakaś część od mostu, ale co to jest, ja nie wiem. Pewnie. No ale powiem wam, że kawał złomu. Ciężki jak cholerka. No i patrzcie, mam taką śrubkę ładną. Cyk. Oczywiście śmieci. Dobra, słuchajcie, idę do tego kanałku, się próbuję tutaj dostać. Wrócimy tu przy nim jeszcze, zobaczymy, może nam się coś tu trafi fajnego. Zobaczymy. Ciekawe miejsce. Takie wiecie, no może się ktoś tu gdzieś kiedyś ukrywał, cholera jasna. Może ktoś coś zgubił. No jakąś rurkę wyciągnąłem tutaj. Później zabierzemy. Jeszcze tą jedną rzecz, która tutaj siedzi. Zobaczymy, czy się uda. Nie wiem, jak tu jest głęboko, nie wiem, czy dam radę w sumie po to wejść i dosięgnę, zaraz zobaczymy. Wydaje się płytko, ale może być tak, że za głęboko na kalosze, no właśnie. Och, się zapadłem. No jest już trochę lepiej. Ale to jest chyba pręt jakiś zwykły, wiecie? Jest. Ta, pręcior. Idzie, idzie, idzie. Oby doszło tylko tu, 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 chodźcie z tym. Będzie wygodniej. Co to jest? Co tam tak bardzo się działo, że i wyjść nie chciało? Jakieś drzwiczki, co to jest?
Co to za blacha? Taka blaszencja, zobaczcie, długa. Jakieś drzwiczki może było od czegoś albo coś. Bo to takie, nie wiem. No ale powiem wam, się działo ładnie. No i dobra, i tak to kończy się ten dzień. Słuchajcie, kończy się pierwsza część tego miejsca. Nie będę nagrywał dwóch stron na jeden film, tylko zrobimy tak, że to była pierwsza część i jak przejdę na drugą stronę następnym razem, to będzie druga część tego miejsca. Zobaczymy, co z drugiej strony wyjdzie. Widziałem, że sporo śmieci na brzegu leży, także ogarniemy to wszystko. No dzisiaj było fajnie, było ciekawie, były te dwie takie duże rzeczy, naprawdę ciężkie, duże. Było kilka podkładek, rurek, śruba ta wielka, nakrętki, no było fajnie, było ciekawie. Mam też te denko, <laughs> denko, to nie denko, no. Część łuski tej dużej, tak? Także zobaczymy, co to jest. Ja spróbuję odszyfrować w domu, z czego to jest to. Spróbuję odszyfrować, z czego to może być. I będziecie wiedzieć, no. Pewnie już wiecie, bo pewnie już wcześniej to wszyscy zrobiłem, także tak to. Dzięki za oglądanie. Cieszę się, że jesteście. Jest nas już naprawdę, naprawdę dużo i codziennie liczba rośnie. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ znaczy to, że filmy Wam się podobają, że podobają Wam się rzeczy, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony. A tymczasem życzę Wam miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru. <laughs> Trzymajcie się do następnego filmu. Hej!